Witam wszystkich górołazów. W tym odcinku zabiorę Was w Góry Świętokrzyskie, gdzie będę trekował po jednych z najstarszych gór Europy. Trasę zaczynam w Gołaszycach, we wschodniej części gór. Już z daleka widać najwyższe szczyty. Malowniczy ten krajobraz dookoła Gór Świętokrzyskich. Jest bardzo łagodnie i sielankowo. Cześć! Witam ze szlaku po Łysogórach. Biorę Was na wycieczkę po ziemi świętokrzyskiej. Mam nadzieję, że będzie fajnie, ciepło i przyjemnie. Bez deszczu. Najważniejszymi punktami na tej trasie to miasto Nowa Słupia oraz klasztor w Świętej Katarzynie. Oczywiście najważniejszym ze wszystkich jest klasztor na Świętym Krzyżu, niegdyś miejsce kultu pogan, Słowian. Obecnie jest to klasztor przyciągający tłumy turystów. Zapraszam na przejście aleją lipową, która roztacza się za mną, i zmierzamy w stronę pasma Jeleniowskiego. Także w drogę! Oczywiście najpierw dotknięcie kropki, a dalej już tylko piękne widoki. Aleja Lipowa prowadzi około jednego kilometra wzdłuż malowniczych pól. Piękno tego krajobrazu bardzo mnie urzekło. Zresztą sami zobaczcie. Maszerując sobie spokojnie w cieniu tych wielkich lip, myślałem, że jakie piękne jest podróżowanie pieszo. Na trasie odkrywałem nowe ciekawostki, o których wcześniej nie miałem pojęcia.
Czasem robiłem sobie dłuższe przerwy, żeby odpocząć w upale. A chłód w Puszczy Jodłowej był dużo lepszy od otwartych przestrzeni dookoła gór. Szczególnie pomagał, gdy dźwiga się taki duży plecak, jak ja wtedy. Idziemy powoli na szlaku. Jest strasznie duszno, jest strasznie gorąco i chyba czas zmienić swój ubiór. Pamiętajcie, w górach trzeba być zawsze na cebulkę. Latem może mniej. Może Góry Świętokrzyskie nie trzeba nazywać górami, <laughs> bo to są większe pagórki. Ale zawsze jest tutaj chłodniej. No akurat dzisiaj jest pogoda przepiękna, ale bardzo duszno. Padł deszcz wczoraj, intensywny, dlatego cały las paruje i trzeba się nawadniać. Na szlaku też znajdziemy pełno punktów geodezyjnych, które się ciągną wzdłuż drogi. O, tam kolejny. Muszę powiedzieć, że jest ten szlak bardzo dobrze oznaczony. Mimo pełnej plątaniny dróg dookoła, zawsze mamy strzałki, które pokazują nam, gdzie iść, co ułatwia w takim terenie. Jest mnóstwo ścieżek i malutkich dróżek leśnych. Cały czas trzeba pamiętać, że jest to szlak prowadzący na Święty Krzyż, a więc towarzyszyły mi świętokrzyskie krzyże. Są też takie miejsca na trasie, które przyprawiają o dreszczyk emocji. Omszałe dachówki, zapach wiekowego drewna sprawiają, że odbieramy niektóre miejsca mrocznie. Położone na uboczu, wśród górskich lasów, małe kapliczki i niewielkie kościółki. Milczący świadkowie długoletniej historii tych terenów. Dzisiaj przyciągają swą magiczną aurą. Kaplica pod wezwaniem Zesłania Ducha Świętego w Witosławicach jest jednym z takich miejsc, gdzie bez końca można zanurzyć się w marzeniach o dawnej przeszłości.
Hej, jestem na Szczytniaku. Trochę godzin to zajęło od początku szlaku, ale idę dalej do Nowej Słupi. No i oto jest punkt pomiarowy. Ale jest jeszcze tutaj sypany przez kogoś. Odrobinę wyższy. Także szczyt, jeden szczytniak zdobyty. Hej. Nie, nie lubię tak nagrywać. Chciałem powiedzieć, że właśnie zszedłem z szlaku. Jestem na rozstaju dróg. To jest droga w stronę jakiejś tam miejscowości. E, tutaj jest dróżka, która prowadzi jeszcze do innej miejscowości. A tutaj jest wyjście ze szlaku. Oj, tu jest wyjście ze szlaku. E, no, powiem wam, że jest bardzo przyjemnie. Trochę się zmęczyłem. E, szlak jest łagodny, ale są podejścia, które dają w kość. Na pewno nie trzeba iść po deszczu, bo jest błota pełno i mam całe nogi uwalone. Ale pogoda w czerwcu piękna. Piękna, ciepło i przyjemnie. I chciałem powiedzieć, że nie ma turystów. Spotkałem może z dziesięć osób na szlaku. Także ktoś, kto woli być samotność i podróżowanie samotnie, jak najbardziej mu to sprawi przyjemność. Widziałem też e, mo- <laughs> motocyklistów i widziałem rowerzystów na tym szlaku. Także chyba się da. Dla chcącego nic trudnego. Pozdrawiam. Już schodzę ze szlaku, całkiem jestem w miejscowościach, ale goni mnie mega burza, która może mnie dokoni- dogonić na sam koniec, także uciekam.
Hejka, jednak burza złapała mnie. Musiałem się schować w małej wiacie u bardzo miłych państwa w Starej Słupi. A teraz przede mną jest już Nowa Słupia, gdzie będę miał nocleg.
Miałem ambitne plany na zwiedzanie Nowej Słupi. Niestety musiałem iść prosto do schroniska. Zadowoliłem się kilkoma zdjęciami kościoła i starych drewnianych chat, które świadczą o długoletniej historii tego miejsca.
Nareszcie dotarłem. Oto i on. Jestem wykończony. Dobranoc. Dzień dobry. Drugi dzień pobytu w Górach Świętokrzyskich. Ja zatrzymałem się na noc w schronisku młodzieżowym w Nowej Słupi. Nogi bardzo mnie bolały, ale się wyspałem, ponieważ dostałem bardzo sympatyczną jedynkę. Obecnie jestem na początku szlaku królewskiego na Święty Krzyż w Nowej Słupi, który widać za mną. No ja przygotowuję się do śniadania. Zapraszam na relację z Drogi Królewskiej na Święty Krzyż.
Wyruszam spod pomnika Emeryka, który od lat pielgrzymuje na Święty Krzyż. Jego otoczenie to stragany, karczma i parking. Jakże dalekie elementy od niegdysiejszego pielgrzymowania. Żeby wejść do puszczy, też trzeba zapłacić. W sumie to park narodowy. Tuż po wejściu do puszczy rozpoczyna się szlak. Jest dość łagodny, tylko czasami ma ostrzejsze podejście. Droga jest odrobinę kamienista, ale w większości przeważa błoto. No na pewno tego dnia było go sporo po obfitych deszczach. Docieram do wypłaszczenia góry, a przede mną rozpościera się krajobraz na Święty Krzyż. Od razu zauważamy dzwonnicę sanktuarium. Jeden z ładniejszych widoków w Polsce.
Na szlaku tego dnia było wielu pielgrzymów, a upał dawał się we znaki, dlatego czym prędzej chciałem się znaleźć w chłodnym wnętrzu sanktuarium.
Dotarłem na górę. Oto klasztor. Kiedyś miejsce kultu Słowian. Dzisiaj miejsce kultu Krzyża Świętego. Idziemy zwiedzać.
Wchodzimy do wnętrza sanktuarium przez okazały portal barokowy, a we wnętrzach napotykamy nieskazitelną biel. Dzisiejszy wystrój sanktuarium to wynik rekonstrukcji po wielu wojnach, zaborach i dewastacji. Niegdyś w gotyckich murach Rosjanie urządzili więzienie. Pomimo wielu lat niszczeń i dewastacji zachowało się kilka bezcennych pamiątek, w tym najcenniejsza – relikwie Krzyża Świętego. Umieszczone nieco w ukryciu, w małej, pięknie zdobionej, barokowej kaplicy z majestatyczną kopułą i pięknie złoconym ołtarzem, na którym wystawiony jest relikwiarz. Każdy Polak, chociażby z szacunku dla historii, powinien odwiedzić to fantastyczne miejsce. Aby wyobrazić sobie, jak stare jest to miejsce, należy bardziej zgłębić jego historię. Już w siódmym wieku ludzie czcili tu bóstwa. Za czasów Mieszka pierwszego postawiono pierwszą rotundę, a za czasów Bolesława Krzywoustego postawiono sanktuarium. Krzywousty ufundował je w ramach pokuty za oślepienie swojego brata. Niegdyś to był główny punkt pielgrzymek z całego Królestwa Polskiego. Przez wieki pielgrzymowali tu książęta i królowie. Po potopie szwedzkim splądrowany klasztor popadł w ruiny, a rolę narodowego sanktuarium przejęła Częstochowa.
Gmina Bieliny zaczyna się tuż po wyjściu z Parku Narodowego, w Hucie Szklanej. Chcąc iść dalej szlakiem, trzeba się pilnować, gdyż jest on ukryty między domami i zabudowaniami. Idąc wśród pól, łąk i skrajem lasu, mijałem liczne małe kapliczki, urokliwe rzeczki i punkty widokowe, z których roztaczał się niezwykle piękny i malowniczy krajobraz. Piękno i prostota tej krainy bardzo mnie oczarowały. Tego dnia było niezwykle ciepło i duszno. Pomimo takich warunków wędrówka była znośna, gdyż szlak prowadzi skrajem lasu, a drzewa zapewniały mi ciągły cień. Przestawałem co chwilę, by zrobić zdjęcia, gdyż za każdym drzewem wyłaniał się jeszcze lepszy krajobraz. Iście sielankowe są tutaj widoczki. Naprawdę jest pięknie. Szedłem około dwie trzy godziny na tym odcinku i spotkałem bardzo niewielu ludzi. Cisza, spokój i szlak tylko dla mnie. Taka chwila pobycia samym ze sobą dużo mi dała i dużo można było pomyśleć o sobie i o życiu. Trochę poczułem się jak Frodo wędrujący przez Shire. Czy naprawdę nie przypominają wam te widoki tamtych filmowych? Bardzo szczęśliwi muszą być ci, którzy mieszkają w tych okolicach. Mieszkać w tak przepięknym zakątku Polski to czysty skarb. Nie przypuszczałem, że wielogodzinna wędrówka sprawi mi tyle frajdy. Jeszcze te widoki. Do gminy Bieliny na pewno jeszcze zawitam, bo jest tutaj dużo więcej rzeczy do zwiedzania, a ja tylko przeszedłem głównym szlakiem w stronę Łysicy.
Pozdrowienia z Łysicy! Dotarłem po całym dniu chodzenia. Od Świętego Krzyża, a raczej od Nowej Słupi przez cały szlak czerwony i kończę w Świętej Katarzynie, a przez Łysicę przechodzę. Zostało mi pół godziny do zejścia. Jest dwudziesta pierwsza. Jest jaśniutko, czerwiec dwa tysiące dwudziestego. Kolejnego dnia zwiedzanie Świętej Katarzyny rozpoczynam od Muzeum Krzemienia Pasiastego. W muzeum tym można spotkać ogromne głazy różnego rodzaju kamieni, a główną atrakcją jest krzemień pasiasty, z którego wybra-, wyrabia się przepiękną biżuterię. Teraz zmierzam do głównej atrakcji miejscowości, czyli klasztoru Świętej Katarzyny. Klasztor ten został założony już w czternastym wieku. Początkowo był to drewniany kościółek jako schronienie anachoretów, pustelnię na skraju puszczy. Dziś są to okazałe mury, które przetrwały już ponad pięćset lat. Z tym miejscem wiąże się kilka cudownych historii. To tu został uzdrowiony królewicz Władysław, późniejszy król Polski Władysław czwarty. A podczas pożaru w szesnastym wieku została tylko figura świętej Katarzyny. Spłonął cały kościół. W okolicach klasztoru znajduje się kaplica Żeromskiego, w której Żeromski, jak wandal, wyrył swoje nazwisko. Stąd też wzięła się nazwa tej kapliczki. Zakonnice Bernardynki mają bardzo ścisłą regułę. Pracują w ciszy i tylko przy modlitwie mogą się odzywać. Udało mi się nagrać, jak właśnie pracują. Jak widać, żadna praca im nie straszna. A na koniec naszej krótkiej wycieczce po Świętej Katarzynie źródło Świętego Franciszka, niedaleko klasztoru. Krystalicznie czyste źródełko w pięknej okolicy. Cóż lepszego mogłoby być na zakończenie.
Jeśli podobał Ci się ten filmik, zapraszam do subskrybowania. Jeśli chcesz obejrzeć więcej moich filmików, zapraszam do zakładek. Do zobaczenia w następnej podróży. Cześć!